Siema, dziś pokażę wam podchwytliwe zagadki. Gdy będzie jakaś zagadka, zróbcie pauzę i pomyślcie. Niektóre zagadki mogą być albo podchwytliwe, albo śmieszne. Tylko nie oszukujcie. Co to jest? Czarne, białe, czarne, białe, bum. Zakonnica spadająca ze schodów. A wiesz, co to jest? Lata po pokoju i robi mucha na wstecznym biegu. Co to znaczy, gdy ktoś znajdzie cztery podkowy? To znaczy, że gdzieś koń biega na bosaka. Czy prawdą jest, że człowiek może jeść wszystkie grzyby? Tak, z tym, że niektóre zjeść może tylko raz. Co to jest? Co Niemiec ma z przodu, to Turczyn ma z tyłu. Mężatka nie ma wcale, a panna ma dwa w środku. Litera N. Czy kobieta może z mężczyzny zrobić milionera? Tak, jeśli był miliarderem. Co to za matki, co mają po 5 synów każda? Ręce. Dlaczego orkiestra nie gra na moście? Bo most to nie instrument. Czym różni się fortepian od słonia? Fortepian można zasłonić, a słonia nie można zafortepianić. Co to jest? Im zimniej, tym grubszy, im cieplej, tym chudszy. Lód.